Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj będzie trochę historii, trochę tego, co dzieje się aktualnie, ale właśnie, pamiętacie ten samochód? Trudno nie pamiętać Opla Astry. A teraz uwaga. Pierwsza generacja, druga generacja, trzecia, czwarta, no. Każda kolejna generacja Opla Astry cieszyła się olbrzymim powodzeniem na rynku. Może to były takie dziwne czasy, ale pierwsza generacja, która przyszła po kadecie w 1991 roku, faktycznie mogła się podobać. Ludzie wybierali ten samochód, bo chcieli jeździć Oplem, chcieli jeździć Oplem Astrą. To był rodzinny, kompaktowy samochód oferowany w rozsądnych cenach. Wersje nadwoziowe do wyboru, do koloru, jak to w tamtych czasach było modne. Trzydrzwiowy hatchback, pięciodrzwiowy hatchback, sedan, kombi, kabriolet. No to wszystko, czego można byłoby chcieć od rodzinnego samochodu. W wersji wyposażenia było mnóstwo. Tak, teraz na zdjęciach mamy nową Astrę, ale do nowej za chwilę przejdziemy, bo przejdźmy przez chwilę przez te kolejne generacje Astry. Od pierwszej do tej obecnej. No obecnej za chwilę wam poopowiadam. Naprawdę w przypadku wyboru Opla Astry można było decydować się na niemal wszystko i samochód trafiał w gusta tych, którzy potrzebowali samochodu zwykłego, prostego, nie za szybkiego, a kończyło się na wersjach usportowionych dla tych, co chcieli mieć Astrę na początku GSI, potem przyszła wersja OPC, ale każdy mógł coś wybrać. Ale przyszły dziwne czasy, pojawiła się nowa Astra. Nowa Astra, która, no właśnie, powiedzcie, kiedy widzieliście na drodze nową Astrę? To nie jest częsty widok. Rzadko spotykamy ten samochód, pomimo że pojawił się na rynku już jakiś czas temu. No i co z tego? No, efekt tego jest taki, że pomimo tego, że stylistycznie samochód jest według mnie bardzo udany, ma fajnie narysowaną linię, ma naprawdę genialny przód, tył też może być, no i fajnie zaprojektowane wnętrze. To wszystko sprawia, że mamy kompletne auto kompaktowe, które jednak nie do końca trafiło w gusta klientów. Nie mam zielonego pojęcia dlaczego. Dobrze, przypuszczam dlaczego, ale zobaczcie, ten samochód jest dostępny na rynku znaczy został zaprezentowany w 2021 roku, no i teoretycznie, no dobrze, od 22 jest dostępny, ale parę ładnych lat ten samochód jest dostępny na naszym rynku.
I o ile poprzednie generacje pojawiały się i już było widać je na drogach, tak obecnej Astry za bardzo nie widać. No właśnie, dlaczego tak ciekawie wyglądające auto kompaktowe nie spotkało się z zachwytem klientów, nawet tych, co od lat jeździli Oplami? Może dlatego, że nie mamy specjalnego wyboru. Co to znaczy, że nie mamy specjalnego wyboru? No bo Astrę możemy kupić zarówno silnikiem spalinowym, w wersji hybrydowej, hybryda plug-in, może być też również elektryczna, więc naprawdę gama jednostek napędowych, gama napędów jest duża. No właśnie, chyba jednak nie do końca, bo uwaga, jeśli chcielibyśmy Astrę silnikiem spalinowym, to co możemy wybrać? Możemy wybrać wszystko, znaczy silnikiem benzynowym, przepraszam bardzo. Możemy wybrać wszystko pod warunkiem, że zdecydujemy się na silnik 1.2. W różnych wersjach mocy, z różnymi skrzyniami biegów, no ale do dyspozycji, do wyboru w rodzinnym, kompaktowym hatchbacku, tudzież kombi, mamy jeden silnik, 1.2 turbo. Moce zaczynają się od 110 koni, a kończą się na 136 koniach w wersji hybrydowej. Więc mamy wersję 1.2 110 koni, manual 6-stopniowy, 1.2 turbo, manual 6-stopniowy albo 8-stopniowy automat i hybryda z 6-stopniowym automatem. Ci, co jeszcze chcieliby jeździć dieslem, mogą wybrać wersję 1.5 diesel o mocy 130 koni mechanicznych. Elektryczne są zelektryfikowane napędy w Astrze, poczynając od tego elektrycznego Stellantisowego silnika mocy 156 koni, a kończąc na hybrydzie plug-in w dwóch wersjach mocy 180 albo 225 koni mechanicznych. Co do cen, cóż, jeśli chcecie konkretnie zapoznać się z cenami Opla Astry, to wypadałoby odwiedzić stronę, bo mógłbym wam wyrecytować cały cennik Opla Astry aktualnego, właściwie aktualny cennik Opla Astry. Ale tego nie zrobię. Jeśli chcecie, odwiedźcie stronę Opla i zobaczcie. No, zacznę tylko od tego, że cena katalogowa wersji podstawowej zaczyna się cennikowo od 123 tysięcy złotych, a w promocji od 108 tysięcy złotych. Natomiast cennik zamyka wersja nieelektryczna, żeby było ciekawiej, bo elektryczna kosztuje w najbogatszej wersji wyposażenia GS 159 900 zł, tylko hybryda plug-in o mocy 225 koni mechanicznych w cenie promocyjnej 174 950.
O ile ceny wersji bazowych są akceptowalne według mnie, chociaż 108 tysięcy złotych to i tak cały czas dużo jak za auto kompaktowe z silnikiem 1.2 o mocy 110 koni mechanicznych. Ale z tym nie będziemy dyskutować. Tak jest, było i będzie. Samochody tańsze raczej nie będą, ewentualnie mogą być w promocjach. No ale właśnie, co się stało z Oplem? Bo przez lata, od Astry pierwszej generacji poprzez drugą, trzecią i tak dalej, aż do momentu roku 2019, wiemy, co się wydarzyło w 2019 roku, czy w 2019 jeszcze nie, przepraszam bardzo, w 2020, no ale przez lata Opel był tą marką, i to jeszcze nie tak dawno, która znajdowała się w pierwszej piątce najpopularniejszych marek na naszym rynku. Uwaga, w 2019 roku Opel zamknął rok na pozycji numer 4. Tak. Na pozycji numer 4. No właśnie. Były takie czasy, że Opel znajdował się w pierwszej dziesiątce i w pierwszej dziesiątce razem z tą trójką, dobrze, czwórką, przepraszam bardzo, samochody Opla cieszyły się dużą popularnością. Astra, Corsa, no było z czego wybierać. I tak z roku na rok od tego 2019 roku pozycja Opla powoli, powoli spadała. Co jest zaskakujące, no ale tak jest niestety i trudno już szukać Opla w pierwszej dziesiątce, jeśli chodzi o sprzedaż nowych samochodów globalnie. Jeśli mówimy teraz o wszystkich modelach, które są oferowane w salonie Opla. Co może nieco dziwić, bo ten stolik z tymi najpopularniejszymi markami na naszym rynku strasznie się przewrócił w ciągu ostatnich lat. Pierwsze miejsce od lat okupuje Toyota, drugie, a właściwie dobrze, drugie Skoda, potem mamy Kia, Volkswagena, Hyundai'a, BMW, Mercedesa, Dacia, Audi, Forda, Renault, ale to jest, uwaga, 2023 rok. Cały czas no, jest problem pewien, znaczy problem jak problem, no. Jest to dziwna sytuacja, tak? Mamy markę, która przed laty była wolumenowa, produkowała samochody, które trafiały w oczekiwania, w gusta klientów, którzy chcieli mieć po prostu samochód za rozsądne pieniądze, który nie sprawia specjalnych problemów. Oczywiście wiem, zaraz powiecie, że Astra pierwsza, druga, no trzecia również. To są samochody, które bardzo szybko ulegały biodegradacji. Może tak jest. Może po części jest to wina użytkowników.
Ale samochody cieszyły się olbrzymią popularnością. Wraz z nastaniem nowego, wraz z unifikacją koncernu, bo pamiętajmy o tym, że Opel wcześniej był częścią koncernu GM, potem trafił do koncernu PSA, aby ostatecznie wszystkie marki koncernu PSA trafiły pod jedne wspólne skrzydła koncernu Stellantis, który unifikuje całą gamę modelową, bo mówmy się, Opel Astra to jest dokładnie to samo, co na przykład Peugeot 308, co DS4 i wiele innych modeli oferowanych przez koncern Stellantis. Unifikacja polega na tym, że mamy tą samą płytę podłogową, te same jednostki napędowe, różnice stylistyczne, ok, ale pod maską mamy cały czas to samo, cały czas niewielki wybór jednostek napędowych, bo umówmy się, ta wolumenowa część gamy modelowej koncernu Stellantis, tak samo Opla, opiera się na jednej jednostce napędowej. Tej jednostce napędowej, która w ciągu ostatnich lat nie ma najlepszej prasy, bo mowa o silniku 1.2 PureTech i może ten silnik został zmodyfikowany. Tak, nie ma już paska rozrządu w kąpieli olejowej, mamy łańcuch rozrządu, ale ta fama za tym silnikiem, właściwie ta zła, zła sława tego silnika będzie ciągnęła się długo. Zmiana nazwy z 1.2 PureTech na 1.2 Turbo coś zmieniła? Raczej nie, bo klienci z pewną dozą niepewności podchodzą do takich zabiegów, więc zmiana tylko i wyłącznie dobrze, zmiana konstrukcyjna to jedno, tak? Zmiana nazwy to drugie, ale to wszystko sprawia, że cały czas klienci mają problem. Nie mogą przełamać się, no okej, mamy duże kompaktowe kombi z silnikiem pojemności 1,2 litra, to trochę niewiele. No bo niewiele. Ale efekt tego jest taki, że początek już tego roku również pokazuje, że chyba jest pewien problem. Dlaczego? Dlatego, że Opel zamyka prawie pierwszą dwudziestkę, jeśli chodzi o najpopularniejsze nowe auta na naszym rynku. Wyprzedziło Opla wiele marek, które zadebiutowały na naszym rynku nieco później. Znaczy dobrze, jedna marka zadebiutowała na naszym rynku nieco później niż Opel, bo mowa o MG, które jest na pozycji numer 16, Opel 19. Cupra jest na 17 pozycji, jeśli chodzi o sprzedaż nowych samochodów. Nad Oplem mamy mnóstwo marek premium. Mamy Renault, mamy Peugeota, nie mamy Citroena, który radzi sobie jeszcze ciekawiej, jeszcze gorzej od Opla po tych modyfikacjach. No ale to wszystko pokazuje, że taka unifikacja sprawia, Że okej, stylistycznie może mamy wszystko to, co jest charakterystyczne dla Opla. Ale mechanicznie już nie, bo przez lata byliśmy przyzwyczajeni do tego, że w autach tego segmentu możemy wybierać spośród wielu jednostek napędowych i to klient decydował o tym, czym chciałby jeździć, silnikiem, jaki silnik chciałby mieć pod maską. Teraz wyboru specjalnego nie mamy. Efekt? Rynek się zmienia. Rynek się zmienia o tyle, że jeśli spojrzymy na te marki, które są w pierwszej dziesiątce, to mamy tam wiele modeli, właściwie wiele marek, które nie opierają swojej gamy jednostek silnikowych na tych najmniejszych, uturbionych silnikach. One nie są złe, one naprawdę całkiem sobie dobrze radzą, ale cały czas gdzieś w naszej głowie jest, że duży samochód powinien mieć nieco większy silnik niż mamy w aucie miejskim. Efekt? A będę śledził, patrzył, przyglądał się statystykom sprzedaży. Na razie to, co się dzieje na rynku i to, jakie auta pojawiają się w topce sprzedaży, no, nie pozwala optymistycznie patrzeć w kierunku tych samochodów takich jak Opel Astra i wszystkich pokrewnych z koncernu Stellantis. Dlaczego? Bo ludzie wolą wybrać coś innego. Czekam na wasze opinie, jestem ciekawy, co wy o tym sądzicie. Do usłyszenia, do zobaczenia.